Czy zastanawialiście się kiedyś, jak Minecraft zmienił się przez te wszystkie lata, kiedy w niego gramy? No przynajmniej ja, ponieważ ja pierwszy raz Minecrafta na przykład odpaliłem w 2012 roku. Ale nie mówię, że grałem wtedy jakoś dużo, ponieważ nie grałem dużo, ponieważ powiem wam małą historię z mojego grania w Minecrafta kiedyś. Ogólnie moja gra w Minecrafta wyglądała tak, że po prostu kopałem tylko piasek i nie wiedziałem, że jest nawet kilof. Na poważnie zacząłem grać w Minecrafta rok temu, kiedy właśnie zacząłem przygodę z YouTube'em. Ale dzisiaj nie o tym, ponieważ w dzisiejszym odcinku zobaczymy, jak Minecraft powstawał, czyli jak tak naprawdę powstał, to wiecie, te początki, te późniejsze etapy, wiecie, wszystkie dodawanie po szczebel, po szczebelku, też ocenimy sobie, jak to przebiegło z wszystkich lat, ale zanim zaczniemy jednak, moi drodzy, przypominam, że na Instagramie wpadła nowa fotka, którą możecie zobaczyć tutaj, ona tutaj jest troszeczkę rozmazana, więc żeby ją zobaczyć w całej jakości, musicie wbić na Instagrama, który jest w opisie i wpadajcie na mojego TikToka, ponieważ tam też nagrałem TikToka do swojej nutki, co za niedługo też pewnie nagram o niej jakiś film. No i przypominam, łapeczka w górę, subskrypcja to podstawa, mam nadzieję, że już każdy subskrybuje ten kanał, a jeżeli nie, ty, bo ja widzę, że ty nie subskrybujesz kanału. Chopie, ty se robisz teraz, kurczę, ze mnie jaja. Zasubskrybuj ten kanał, a my przejdźmy do odcinka. No co ja wam mogę powiedzieć, no po prostu lecimy z ocenianiem, moi drodzy, jak zmienił się Minecraft. Więc jak widzicie, to jest pierwsza, tak jakby, no nie wiem, kurczę, edycja Minecrafta, tak, Cave Game i to widzimy, no rok 2009, <clears throat> nie jest tutaj kolorowo. Nie wiem, czy to jest kamień, czy to co to jest, ale wygląda to naprawdę mega słabo. Tutaj Early Classic Creative, czyli rzecz, która, kurde, to musiało być z 10 lat temu. Wyobrażacie to sobie, żeby to było aż tak dawno? No, 10 ponad lat temu. Ponad 10 lat temu. To już prawie 12 lat temu, tak z dobrą rzecz ujmując tutaj. Więc moi drodzy, naprawdę nie jest kolorowo. Tutaj ten Minecrafcik nawet też widzimy, że lagował. Patrzcie w ogóle, jak wyglądała przepaść. To już, kurde, nie jest takie same. Multiplayer test. Ludzie chcieli w taką grę, w tak wyglądającą grę w tamtym okresie w ogóle grać razem. To jest niesamowite, że ktoś w ogóle na to pozwolił. 30 FPS-ów. Tutaj widzimy, że chłop miał o tu. 30 FPS-ów. Chopie, jak ja bym tyle miał na Minecrafcie, to bym sobie palnął chyba, nie wiem, w łeb, w łepetyny, naprawdę. Patrzcie w ogóle, jak lawa wyglądała. To jest oczywiście jakiś tutaj game mode odpalony, ale zobaczcie, ile w ogóle węgla koło siebie, ile żelaza, co jest, że się rudy respie. Tutaj mamy survival test, czyli początki Minecrafta, kiedy widzimy, jak się uderza szkieletona, on nawet nie ma nic w ręce, to jest creeper taki czarny, co? I wygląda, i jak się go uderzyło, to był dopiero biały. Ale to fajnie wygląda, w ogóle strzela strzałami z ręki. I jak ginie, to wybucha. Powiem wam, że tego to naprawdę się nie spodziewałem, w sensie wygląda to fajnie, nie? To w sensie to jest coś nowego, nie? Bo teraz to tak nie ma, no i co, jeżeli on zginie, to wybuchnie, tak? Ej, fajne, ej, to jest nawet spoko, wyobrażacie sobie kilka creeperów i właśnie taki rodzaj creepera byłby też w Minecrafcie, spoko by to było na pewno, ale zobaczmy dalej, okej. Zobaczmy, co mamy w tym momencie tutaj, Late Classic Creative, czyli to jest jakiś późniejszy creative, tutaj jak widzimy płynie woda sobie, okej. Dalej ten Minecraft nie wygląda kolorowo, Bedrock, szczerze wam powiem, na przełomie tych wszystkich lat nie zmienił się w ogóle, wygląda dalej tak samo. I powiem wam, że to jest chyba duży plus dla twórców Minecrafta, bo widzimy, że liście się zmieniają, drewno się zmienia, coś tam jakieś tutaj bloki się zmieniają, w sensie wiecie, teksturki. A Bedrock, jak to Bedrock, niezmieniony totalnie, wygląda dalej tak samo i to jest fajne. Szczerze wam powiem, że ja to fajnie doceniam, podoba mi się coś takiego.
I w ogóle, moi drodzy, ja mam cel, żeby do końca stycznia dobić na TikToku 20 tysięcy obserwujących. Jeżeli ktoś mnie tam dalej nie obserwuje, link jest oczywiście w komentarzu. Wpadajcie na TikToka, ponieważ, moi drodzy, tam chcę dobić 20 tysięcy obserwujących do końca stycznia. Nie do końca roku, chyba powiedziałem do końca roku. Do końca stycznia wbijamy 20 tysięcy obserwujących, jest już tam prawie 10, więc moi drodzy, zapraszam was tam bardzo serdecznie, wbijajcie na TikToka i zobaczymy po prostu, pokażmy potęgę, tak? Tam wiem, że większość osób, które ogląda ten odcinek, ma TikToka, więc wpadajcie na TikToka, wpadajcie też na Instagrama, bo na Instagramie do 30 koła lecimy, no ale to już, moi drodzy, mam nadzieję, że każdy wie. Okej, taka to trzeba, małą reklamę zrobić. Zobaczmy dalej, 2010 rok, czyli rok już istnienia Minecrafta i dostajemy właśnie taki syf. <laughs> Nie no, żartuję, wygląda to nawet spoko. Szczerze wam powiem, że nie za bardzo, nie dużo nawet bym wręcz powiedział, różni się to od wersji, którą mamy dostępną dzisiaj, ponieważ mamy skrzynki w sumie wyglądają podobnie, pochodnie wyglądają tak samo, ogólnie cała mechanika Minecrafta została bez zmian. Tutaj widzimy jedynie, że świnie coś... Spawner świń się chyba nie dało zniszczyć, tak, z tego co rozumiem, że chyba długo się go tutaj rozwalało, ale powiem wam, że to jeszcze nie jest jakiś, wiecie, dramat, o może ja się tak, kurde, tutaj jak boss <laughs> usiądę, nie, no dobra, siądziemy normalnie, a więc tak, widzimy, że spawnery niszczyło się bardzo długo, teraz spawnery niszczy się króciutko, więc to jest jakaś różnica niby, ale myślę, że nie aż taka, wiecie, jakaś mega, prawda? Tutaj widzimy niebo, niebo wygląda troszeczkę inaczej niż w obecnych wersjach, też te chmury chyba nawet zostały bez zmian. Tekstury na pewno to wiadomo, to jest Minecraft Alpha, czyli pierwsza taka porządna chyba wersja Minecrafta, w którą już mógł każdy grać. Minecraft ogólnie kiedyś był darmowy, w sensie nie wiem jak to wyglądało, szczerze, bo ja miałem Minecrafta za darmo kiedyś, może miałem kraka, może nie wiem, ale wiem, że ja na przykład nie płaciłem kiedyś za Minecrafta, teraz po prostu jak chciałem zagrać rok temu, no to musiałem zapłacić stówkę, bo tyle Minecraft kosztuje normalnie 100 zł. Ale powiem wam, że kurde, szczerze wam powiem, ten Minecraft tutaj już nie wyglądał źle, w sensie wiadomo, jest tutaj do poprawy kilka rzeczy, ale już na przykład mamy już na cały ekran, bo wcześniej to był taki malutki ekranik, więc tutaj to już wygląda całkiem spoko. Mamy też z tego co widzę, fajnie wygląda to jakościowo, że już tutaj te teksturki są coraz lepiej dopracowane i nie jest to taki syf, w sensie wiecie, no to są Minecrafta początki, więc nie ujmujmy twórcom, bo naprawdę zrobili to dobrze. Tutaj mamy betę, czyli już takie beta testy, no i tu już są trailery, no i tu już jest trailer z gierki, także jak widzicie, no gierka osiągła sukces, skoro już robią do niej trailer i wygląda to już naprawdę solidnie i sensownie, tak? Można już tutaj powiedzieć, że ten Minecrafcik wygląda ładnie, ciekawie, fajnie. No a ten wcześniejszy, w sensie ten pierwszy to był dramat, tutaj już to jest spoko, ale powiem wam, że niedużo ten Minecraft, co widzimy go teraz, różni się od tego nowego, wiadomo, troszeczkę tekstury, ale szczerze wam powiem, to ten Minecraft dałoby się już pograć, dałoby się już tutaj nawet coś ponagrywać, bym wręcz powiedział, że dałoby się ponagrywać, a co dopiero pograć, pograć to, o Jezus, panie, by się to pograć, ale tutaj mamy też, widzę, że nie było chyba jeszcze szyb, z tego co rozumiem, nie było też właśnie schodów, więc tutaj są właśnie takie początki tego Minecrafta, że on dopiero się rozwijał, chociaż tam chyba widziałem schody, więc nie wiem dlaczego nie zrobiłem normalnych schodów po prostu dachu, no ale okej, jak to woli, jak to woli, jak to chce. Okej, mamy tu Steve'a, 1.0 Minecraft, 2011 rok, rok W którym Minecraft dostał jedynkę. Zobaczcie, pierwsza wersja Minecrafta oficjalna, bo teraz mamy 1.16, tak, na przykład. Czy za niedługo 1.17 już nawet. A tutaj mamy 1.0, czyli początek, pierwsza oficjalna chyba wersja Minecrafta, która wyszła, więc naprawdę, ej, i naprawdę to wygląda dobrze, w sensie, no zobaczcie to. No, czy powiedzielibyście, że taki budynek był zbudowany 10 lat temu prawie? No ja na pewno nie, ja bym powiedział, że hopie, to jest zbudowane tydzień temu. Tydzień temu, maksymalnie dwa. A tu proszę bardzo, zbroję już mamy, można się bić z zombiakami, animacje normalne są tak jak teraz są na przykład. Moim zdaniem twórcy Minecrafta bardzo powoli rozwijają tę grę, w sensie ona wyszła naprawdę, jak ona wyglądała 10 lat temu w ten sposób, no to kurde, no to po 10 latach powinna wyglądać wystrzałowo bombowo. Przecież jakby zobaczymy sobie, jak taki League of Legends się zmieniło, no to panie, no kurde, nie oszukujmy się, ale tam są mocne zmiany. Okej, tutaj jak widzimy mało widać, ale na szczęście wziął pochodnie. No i to jest już Minecraft 1.4, czyli znowu widzimy się po roku, bo tam był 2011, tutaj jest 2012. Widzimy się po roku przerwy i wygląda to naprawdę sensownie, moi drodzy. To już wygląda fajnie. I powiem szczerze, że gdyby mi ktoś to podstawił teraz, usunął to na dole, co pisze i by mi powiedział, że to jest Minecraft 1.17, to ja bym w to uwierzył. To ja bym w to uwierzył. Tutaj nie, bo tutaj widzę, że piasek ma inną teksturę i też trawa ma inną teksturę, ale tam to wyglądało naprawdę realistycznie. Tutaj to ja nie jestem pewien szczerze, że to nie jest jakiś kurczę tekstur pack, bo tak chyba trawa w Minecrafcie nigdy nie wyglądała, tak mi się wydaje i to mi się szczerze śmierdzi mi tekstur packiem. Też widzę na dole, jak to wygląda wszystko. To jest tekstur pack, widzowie, więc tutaj chyba nie możemy się sugerować. Minecraft 1.8, 2014 rok, no i tutaj już zaczyna ten Minecraft wyglądać tak jak w obecnych czasach, nie? Że tutaj to już tutaj są wprowadzone w obecnym Minecrafcie tylko jakieś takie drobnostki, wiadomo, nowe przedmioty, to ja oczywiście o tym pamiętam, ale właśnie takie rzeczy jak właśnie to, że tutaj ten Minecrafcik tak wygląda, no to tutaj jedynie co jeszcze dodano, no to właśnie tam villagerów, wiadomo, później ten nether nowy, nether, a tak naprawdę jeżeli chodzi o sam wygląd tej gry, to już się niewiele zmienia, w sensie tutaj jedynie co poprawiają to jakieś teksturki czasem, ale tak to wygląda, no zobaczcie, no kurde, to już wygląda jak prawdziwy naprawdę Minecraft 1.9, w ogóle zaraz będziemy na wersji 1.12, na której ja cały czas grałem, więc może to dlatego mi tak to przypomina Minecrafta, a zaraz się tu okaże, że 1.16 to jest w ogóle jakaś bomba atomowa pod względem grafiki, ale nie wydaje mi się, żeby tak było. Tutaj mamy, kurczę, Endermana, no i ten Enderman, powiem wam, że kurde, też wygląda tak samo, w sensie teksturowo nic się tu nie zmienia, jakościowo również. Teraz mi się wydaje, że Minecraft od 2014-13 roku po prostu tylko dodaje itemy do gry. Że już jakościowo to się już bardziej nie polepszy. No bo prawdę ujmując, Minecraft bardzo ładnie wygląda. Tutaj widzimy, że są takie pokazane slajdy, no i to wygląda dobrze, tak? 2016 rok, 1.11, wychodzi zaraz 1.12, główna wersja Minecrafta, na której tak naprawdę jest większość dostępnych modyfikacji. Tam wersja Minecrafta chyba była najlepsza, jaka była, 1.12, więc kurczę, naprawdę ładnie ten Minecrafcik tutaj wygląda. Zobaczcie, kurde, jakie efekty, Minecraft, wow! Wy naprawdę takie rzeczy potrafiliście robić?
I co on normalnie kozę bierze? Tak, kurde, tak się da? Ja nawet nie wiedziałem. Zobaczcie, 1.12, wersja, na której ja grałem chyba z rok. I powiem wam, uwielbiam tą wersję, ponieważ możliwości tej wersji są niesamowite, naprawdę. Wszystkie modyfikacje, jakie byście chcieli, są zazwyczaj robione na 1.12.2 i nie dziwię się, ponieważ im dalszy Minecraft, tym jest ciężej tam to modyfikować twórcom, aczkolwiek wydaje mi się, że też 1.12 jest z tego względu tak obarczony tymi modami, bo wtedy chyba był największy hype na Minecrafta. Mam wrażenie, że w 2017 roku zaś ten pies szczeka, przepraszam. No to moi drodzy, jednak był największy hype na Minecrafta. Tutaj zostały dodane chyba już te podwodne rzeczy, których nie było w 1.12, w 1.13. Kurde, zaraz strzelę temu psowi, kurde, nienawidzę, jak tak głośno hałcia. A kurde, cała rodzina z nim teraz jest, więc po prostu nie wiem. Coś chcę chyba po prostu głośno powiedzieć, prawda? Tutaj jak widzimy, ładnie już tutaj jakiś portalek jest w ogóle zrobiony. On oczywiście nie działa, ale warto tutaj zobaczyć, jak wyglądała woda. Też mi się wydaje, że to jest tekstur pack, bo no tak woda nie wygląda, no stary, nie wyrobisz nas w takie kurde brednie, no. Szanujmy się. Ja aż taki głupi nie jestem, gram w Minecrafta sporo i też sporo o nim wiem. Mimo to, że nawet nie wiem, kiedy Minecraft wyszedł. No ale tak, ale nie są na szczęście wymagane, więc moi drodzy, żeby cieszyć się tą grą, no 1.14, na tej wersji też sporo grałem i powiem wam, że ona tutaj, no już tutaj są właśnie te villagersy, te odmienione, nie, że to fajnie wygląda. Tutaj można już strzelać, kurde, z crossbowa i jest to fajna, to jest też fajna wersja Minecrafta. Ja się nie mogę doczekać wersji 1.17, no bo to będzie mega super. Tutaj też widzimy, że jakieś tutaj architektury zostały podotowane nowe, jakieś pillagery, kurde, chopie, jakieś ataki wiosk, no nie wiem, nie wiem, ale jest to solidne. 1.15 to właśnie ewolucja pszczół, zostały również dodane z tego co pamiętam, chociaż chyba tylko pszczoły, na jakieś ogniska właśnie tutaj, znaczy ognisko było wcześniej, ale właśnie do tego się używa to, żeby to ściągnąć chyba. Ale powiem wam, że nie wydaje mi się, czy coś oprócz pszczóły było jeszcze dodane w 1.15, w sensie, no właśnie to, ale... Ej, czy ktoś kiedykolwiek z tego tak korzystał? W sensie, w życiu nie widziałem, żeby ktoś tak z tego skorzystał. No i mamy 1.16, jest to Nether, jest to nowy Nether, wygląda to naprawdę cudownie i każdy mi to potwierdzi, bo to jest naprawdę fajny Nether, ale szczerze wam powiem, że stracił urok ten Nether, bo ten stary Nether był taki, że tam się szło po prostu po Witchera, znaczy po, no po tego kurde z tymi trzema głowami, prawda? Zapomniałem, jak on się nazywał, chyba Witcher. Witcher? Nie, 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 nie chcę palnąć źle, przepraszam, kurde, zapomniałem, jak on się nazywał. Ale moi drodzy, tutaj właśnie ten Nether tak stracił troszeczkę na uroku i szczerze to mi się on nie podoba, bo wolałem ten stary, ten stary miał lepszy urok. Aha, ten pilnuje złota, tak? No nie jest to kolorowe. No i tutaj mamy 1.17, co wyjdzie za niedługo. Mamy jakiegoś Wardena, jak widzicie, mamy kurde te cave'y. Te cave'y będą tak ładne, ja się nie mogę doczekać, aż ten Minecraft wyjdzie w końcu. Zobaczcie, jak to wygląda, Implement Cave. Patrzcie to.
Ja cię walę, chłopie, takie cave'y jak będą w Minecrafcie, to ja będę tam miał to co zwiedzać w tych cave'ach, no kurde. Tu zobaczcie, gozy, kozy będą, chłopie, o! Koza atakuje krowę. Ale to nie było specjalne, a jakieś amnetysty tutaj właśnie, no to naprawdę, moi drodzy, czekamy na tą wersję bardzo, bardzo solidnie. No i też widzimy, że copper jest, czyli miedź. No i to jest też nowość, moi drodzy, bo to naprawdę wygląda fajnie, można coś z tego zrobić, właśnie takie nowiutkie bloczki, co już ostatnio też ocenialiśmy. No i wygląda to fajnie, w sensie, aha, i one, aha, i to tak to działa, że pod wpływem wody one się po prostu zmieniają. Okej, dobra, to wszystko trzeba. To jakieś nowe bronie są. O, ja cię walę, co to jest, kurde, ty? Ty, to ja nie wiedziałem, że my mamy takie możliwości w 1.17. Ej, teraz to się sam, kurde, dowiedziałem fajnych rzeczy. Spoko to jest. Tu mamy jakieś podwodne, kurde, barabaszki, no i właśnie te nowe, nowiutkie rybki. Więc moi drodzy, w tym odcinku to jest na tyle. Bardzo wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Subskrybujcie koniecznie kanał, wpadajcie na TikToka, na Instagrama. Widzimy się jutro na kolejnym odcinku. Do zobaczenia, pa pa! Wow, dobry odcinek, DEYV.